Pisałam o tym, jakie odczucia ludzie mieli w tym okresie po wojnie i jak różne postawy były w stosunku do tego, co było i do tego, co jest i co będzie. I wszyscy tam moi bohaterowie muszą się jakoś określić i odnaleźć, albo nie odnaleźć, tylko zatracić w tym, co jest.
Witajcie na kanale Zupełnie Inna Opowieść. Dzięki współpracy z wydawnictwem Prószyński i Spółka mam przyjemność dzisiaj spotkać się z Manulą Kalicką, żeby porozmawiać o jej najnowszej powieści Między tobą a mną, czyli czwartym tomie Na przekór losowi. No właśnie, czwartym tomie serii, którą ja czytam jako taką serię o stracie i o próbie odzyskania tego, co utracone. To szczególnie mocno widać w tym tomie, ale w poprzednich również, bo czy stracone obrazy, czy stracony brat, czy stracone dziecko, to się w tej serii od początku przewija.
Taka była uroda tamtych czasów, które ja właśnie opisuję, no, że wszystko się zmieniało, cały kraj się przemieszczał, już to zaczęło się w czasie wojny, a po wojnie szczególnie mocno to się odczuwało, ponieważ wszyscy się liczyli, no i okazywało się, że niestety tutaj brakuje tego, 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 a ponieważ natura nie lubi próżni, więc na miejsce osób, które zginęły, zniknęły, pojawiały się nowe osoby.
Tym, co cenię w tych książkach twoich, pewnie we wszystkich, ale w tej serii szczególnie, to jest ta prawda. I to prawda taką, którą ja rozumiem na dwa sposoby. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że prawda emocji, prawda zdarzeń. U ciebie nie ma łatwych rozwiązań, łatwych happy endów. Niektóre sytuacje się udają bohaterom, a niektóre się nie udają. Nie idziesz na takie właśnie łatwe rozwiązania, które być może czytelnicy, czytelniczki tego by chciały. Nie, mówisz, jednak prawda jest trochę inna.
To prawda, bo staram się, żeby to było rzeczywiście autentyczne wszystko. Bo w pierwszej części to właściwie wszystkie wydarzenia były autentyczne. Kiedyś byłam na jakimś programie u Szczuki, Kazimiery Szczuki, ona mi tutaj mówiła, no ale to nie mogłoby mieć miejsca. A ja jej mówiłam, a to było tu i tu i tu, bo każda rzecz się zdarzyła. I tutaj też podobnie. Ja to po prostu bardzo, jak na szydełku, prawda, spajam te wszystkie wątki, a poza tym ja nie chcę pisać, ja chcę pisać literaturę popularną i trafiać do wszystkich, ale też chcę, żeby to miało jakąś jakość i jakąś rangę, więc kliszowe rozwiązania mi nie odpowiadają. Poza tym nie lubię happy endów. Uważam, że happy endy <laughs> nie są prawdziwe. <laughs> I wiadomo, że nie są, bo wiadomo, że potem następuje dalsza część i coś się dalej dzieje. Nie zawsze to jest happy endem. Czasami może zdarza się, ale bardzo rzadko.
W tej książce się jednak zdarza, uspokójmy czytelników i czytelniczki, niektóre wątki się udaje bardzo fajnie rozwiązać, ale właśnie doszłaś do tej drugiej prawdy, którą bardzo cenię w twoich książkach, czyli tej prawdy Dokumentów, faktów, na których ty się opierasz. Właściwie te książki są w jakimś sensie prozą, no także dokumentalną.
Tak właśnie starałam się zrobić, żeby to dawało prawdziwy obraz. No, naprawdę, czytanie książek tylko dla zabicia czasu to jest bez sensu. A tutaj można czegoś się nauczyć, mechanizmów, może stracić trochę złudzenia, ale trochę też zyskać wiedzy. To jest takie mięso, prawda, z którego się korzysta. Bo jak się pisze książkę taką szybko, prosto, to oczywiście to, co się pisze, to są kalki. Coś, co się powtarza. A życie nie jest kalką i wbrew pozorom wymyśla rzeczy, które właśnie można powiedzieć, to było niemożliwe, a było możliwe, niestety większość rzeczy jest możliwa i prawdę mówiąc nasza wyobraźnia nie sięga tak daleko, jak to, co się naprawdę dzieje.
Czy to dlatego sięgnęłaś do, po raz pierwszy, mówię o pierwszym tomie, do literatury historycznej. Wcześniej pisałaś powieści współczesne. To jest seria historyczna. Czy właśnie dlatego, że historia oferuje tak ciekawe i niesamowite wydarzenia?
Tak, bo daje możliwość pokazania, tam ta pierwsza część miała taki motto z Koheleta, co było, to jest, co było, to będzie i tak dalej. Właśnie, i to jest właśnie tak. Opowiadając o jednym, opowiadam też o współczesności. I to mnie kręciło, żeby to napisać w ten sposób. Poza tym, umówmy się, niedawno czytałam wywiad z Basią Kosmowską, ona powiedziała, że tak wygrała taki konkurs dla powieści dla kobiet i tak ją przyklejono do tej powieści dla kobiet. No więc ja też wygrałam konkurs dla powieści dla kobiet i też mnie tak przyklejono. Oczywiście słusznie, bo ja potem napisałam jeszcze drugą i trzecią, no ale jak już trzy odniosły sukces, to uznałam, że teraz to się wezmę naprawdę do roboty.
Ta powieść, czy cała ta seria rozgrywa się w bardzo trudnych rzeczywiście czasach, po czasach wojny i tuż powojennych, czyli czasach rzeczywiście, które również znamionuje to, co powiedziałaś, taki rodzaj budowania jednak od nowa, znaczy konieczności czy potrzeby budowania życia od nowa.
Przychodzi nowa władza, która robi swoje porządki, ludzie się do tego muszą dostosować. A chcą po prostu żyć, bo są zmęczeni, bo 5 lat wojny, no, umówmy się, może zmęczyć. I tutaj to wyraźnie widać, mi się tak wydaje. Ludzie się kręcą po Polsce, szukają swojego nowego miejsca. Niektórzy się ukrywają, inni uciekają przed czymś. To są różne warianty, nawet przed samymi sobą, bo to też jest nowe miejsce, nowa nadzieja, że to się jakoś inaczej ułoży.
No i wojenne traumy, które bardzo często określają dalsze losy tych ludzi.
No, bardzo rzecz ciężka do przepracowania. Wtedy nie było, że jestem w terapii, <laughs> tylko ludzie musieli sobie sami radzić z tymi rzeczami, które wynieśli z wojny. I one zostawały i zostawały często na następne pokolenia, bo wydaje mi się, że gdzieś tam u podstaw tego, co się dzieje w Polsce, nawet i teraz, to są rzeczy, które się dziedziczy, pewne zachowania, reakcje, pewien rodzaj myślenia, który wyrobił się wtedy i w czasie socjalizmu. Ludzie się nauczyli kombinować, pilnować, dbać tylko o swoje.
Zgubili ten taki duch społecznikowski w pewnym stopniu. Oczywiście to istniało, gdzieś tam ktoś jak miał tak bardzo silne <laughs> parcie na to, to zapisywał się do jakiejś organizacji, coś tam, coś tam. No ale generalnie to wszystko raczej była taka próba za wszelką cenę odbudowania tego, co się straciło, albo takiego jakiegoś rodzaju odwetu.
Między tobą a mną rozpoczynasz mottem z piosenki Jacka Kaczmarskiego Między nami i ciąg dalszy tego Między tobą a mną brzmi Zieje przepaść. To trochę jest taka opowieść o tym, że to budowanie nowego życia nie zawsze musi się powieść, bo te traumy wojenne, bo te wszystko to, co jakby ci ludzie niosą ze sobą, ten bagaż, no czasem miłość nie wystarczy, nawet najmocniejsza, żeby zbudować te relacje tak, jakby się chciało.
Rozdaje karty los, prawda? I tutaj też tak jest, że młodzi się kochają, tak? Ale to zupełnie jest sytuacja, która nagle pojawia się coś, co uniemożliwia to uczucie w zasadzie. No i to jest to jest część życia, który tam się wtedy rozwijało. Bo wbrew pozorom Dziewczyna z kabaretu też jest książką o tym, jak się zmieniają ludzkie reakcje na wojnę. Bo tam jest bardzo wyraźnie napisane, jak ludzie zaczynają pić. Tego nie widać, tak, bo to nie jest tak nie nagle, ale powoli ludzie zaczynają pić, zaczynają popełniać samobójstwa, zaczynają się potem przyzwyczajać. Pojawiają się nocniki, tak się nazywały wtedy prywatki nocne, ponieważ trzeba było całą noc siedzieć, bo nie można było wyjść.
Nie znałem tego słowa, <laughs> bardzo fajne.
No, Eryk Lipiński to wymyślił. Nocniki siedzieli całe noce, no bo nie można było wyjść, zaciągnięte story, bawiono się. Więc ja to wszystko pokazuję powoli, jak to się dzieje. Tą wojnę też trzeba było oswoić, bo na początku nie wiedziano, jaka jest stawka, prawda? Wydawało się, że przetrzymamy. Pierwszą wojnę przetrzymaliśmy, wybiliśmy się na niepodległość i damy radę. No ale powoli zaczynała rosnąć groza. Ja tam dochodzę do rozstrzelania tych inteligencji w Palmirach. 100 ileś tam osób tutaj się rozstrzelano. I w tym momencie zaczyna narastać groza, bo na początku to tak jeszcze tam w Warszawie nie było. Poza tym mam dwa wątki, drugi krakowski i też mi zależało na tym, żeby pokazać, że nie w każdym miejscu było tak samo, bo już wszyscy mamy warszawocentryczny sposób patrzenia, a zupełnie inna okupacja była w Krakowie.
Każdy z tych tomów jest trochę inny, bo pierwszy tom Dziewczyna z kabaretu to jest no oczywiście trudna, wojenna, ale powieść jednak z wątkiem takim przygodowym, łotrzykowskim. Dość powiedzieć, że Irena Górecka musi zaopiekować się żydowskim chłopcem i obrazem Rembrandta. To już samo sobie buduje napięcie. Koniec i początek to jest taka powieść rzeczywiście postapokaliptyczna o szukaniu jakby właśnie swojego sposobu na dalsze życie w sytuacji, która trochę przerasta tych bohaterów. Bardzo intymna powieść, bardzo taka kameralna. Jej drugie życie to znowu, jak mówiliśmy, powieść szpiegowska. A teraz Między tobą a mną wracasz trochę do nastroju powieści Koniec i początek i bo to znowu mamy taką opowieść jednak o emocjach, jednak bardzo taką skupioną na ludziach. Wątek zagubionych, zaginionych czy odnalezionych dzieł sztuki pojawia się, ale gdzieś w tle, w notce prasowej, którą dziewczyny czytają. Natomiast znowu jest taka bardzo intymna powieść. Dlaczego tak i skąd miałaś pomysł na to, żeby ten każdy tom, choć opowiada o mniej więcej tych samych bohaterach, to jednak był inny?
No, autor się nie lubi nudzić, czyli ja, <laughs> poważnie mówiąc, a to trochę los też zadziałał, bo pierwszą część napisałam taką myślą, że to będzie szło po kolei przez całą wojnę, ja opiszę to wszystko, co tam się działo i tak dalej. Nawet miałam tam odnogę na Lwów, <laughs> mówię, bo był jeden syn jednego z bohaterów drugiego planu wyjechał do Lwowa, ale tak się ułożyło, że tej książki przez jakiś czas nie mogłam wydać, bo drugiego tomu. Ja nawet zaczęłam pisać i to zaczęłam tak pisać, że jak przeczytałam Bezsennego Miłoszewskiego, to za głowę się złapałam, bo to ten sam początek. Ktoś się błąka po Tatrach z obrazem. <laughs> No więc zostawiłam ten początek ten i napisałam po prostu koniec i początek. Uznałam, że tam to było początkiem, to nie będę już teraz szła po całości, tylko za koniec zapiszę. Opiszę to, jak to wyglądała ta wojna na końcu i potem bezpośrednio po odzyskaniu niepodległości. Natomiast, jak słusznie zauważasz, jej drugie życie jest czymś innym trochę, bo to też jest taki trochę wybieg, bo ponieważ bardzo lubiłam tą parę bohaterów krakowskich, czyli profesora Rosenblata i hrabinę, to uznałam, że trzeba, ponieważ oni naturalnie uciekli za granicę w pierwszym <laughs> tomie, więc chciałam to też opisać, ponieważ tam też się toczyły losy polskie. No i to zrobiłam powieść szpiegowską, taką trochę z przymrużeniem oka.
Tutaj bohaterka pierwszego tomu, Irena Górecka, jest właściwie bardzo ważną postacią, ale jednak drugoplanową. Na pierwszym planie stawiasz Zosię Nowak, czy też Cylwię Szafierównę, bo tak brzmi jej prawdziwe nazwisko. Zosia wyjeżdża z Warszawy. Opuszcza ulicę Mokotowską, przy której zresztą teraz siedzimy, i jedzie do Lubuska. Skąd to Lubusko? Jak rozumiem, Busko Zdrój tak naprawdę. Skąd ten wątek?
Stąd, że ja po prostu byłam w Lubusku i przy okazji tam czytałam o tym sanatorium, ono się Górka nazywa, tutaj wzgórze. Nie chciałam jeden do jeden, dlatego że no, jednak powieść ma swoje prawa i czasami muszę coś skręcić. Więc otworzyłam to, jak ono powstawało, jaki to był wielki wysiłek ludzi z całej Polski, wszystkich pracowników, zespołu i tak dalej. To jest znakomicie opisane. A potem Przyszła wojna, kiedy ci znakomici pracownicy w części zaczęli kraść, Niemcy zniszczyli swoje, ale ludzie zniszczyli prawie drugie tyle. A potem po wojnie zaczęły się potwornie żenujące przepychanki, żeby wywalić tego twórcę Buska, tej górki w Busku, lekarza, który stworzył. No i to jest też tutaj trochę z boku, ale opisuję to, bo dla mnie wojna była jakimś takim probierzem tego, jak ludzie zachowują się, kiedy ich puścić. <laughs> Te książki wymagają dużo pracy, dużo czytania, ale to mi sprawia przyjemność. Ja nie mam potrzeby gonienia za poklaskiem, tak? Bo to jest, no wiadomo, że jak książka się ukazuje raz na 4 lata, to czytelniczki zapominają w jakiś sposób.
Ale to jest okazja, żeby sięgnąć po poprzednie tomy i tak naprawdę przeczytać wszystkie cztery razem.
No tak, to jest okazja i oczywiście ja mam cały czas te wypożyczenia biblioteczne i też radość taką, jak że trafiono, jest czwarty tom. I tutaj właśnie dlatego też w tym tomie jest Irenka, bo chciałam zakończyć jakoś tą historię i stąd ona się tu znalazła. Musiałam jej dać jakieś zajęcie.
Ja sobie nie wyobrażam i myślę, że będziesz miała wiele głosów czytelników, czytelniczek.
<laughs>
Nie wyobrażam sobie, żeby można było tę serię zakończyć. Oczywiście zamykasz najważniejsze wątki w tej powieści, ale wiele innych jeszcze jest takich, które można by spokojnie pociągnąć, szczególnie, że zbliża się czas dość trudny w historii, bo zbliża się czas stalinizmu. No on tak naprawdę już się zaczął. Wydaje mi się, że to jest też moment, w którym mogłabyś spokojnie no, pokazać te ludzkie dylematy.
Być może to pokażę w następnej książce. Znaczy, mam taki pomysł na też coś zupełnie innego, co myślę, że nikt nie napisał do tej pory czegoś takiego. 3 części, ale nie będę opowiadać, ponieważ tak, bo mi ktoś to ukradnie ten pomysł.
Za dużo nie zdradzaj. <laughs> Ale historyczna powieść.
Tak, historyczna powieść pokazująca dzieje matki, córki i babki.